Szołowski, pan Krzysztof Kowalczyk, pani Elżbieta Borończyk, pan Jacek Defratyka, pan Maciej Franaszczyk, pan Józef Nikodem Jóźwik, pani Jadwiga Pawłowska, pan Jacek Wilk i pan Marek. Gratuluję. Pani Pawłowska.
A się ustawię.
Gratuluję.
Tutaj pani dokończy zapraszam.
Maciej Franaszczyk. Gratuluję. I proszę bardzo. Pani Elżbieta Borończyk. Gratuluję. Pan Wojciech Szołowski. Gratuluję bardzo. Pan Krzysztof Kowalczyk. Pan Marek Nowak. Gratuluję. Proszę bardzo. Teraz poproszę radnych piątej kadencji. Pan Piotr Szymczyk, pani Anna Brzozowska, pan Ireneusz Wilk, pan Stanisław Goworek, pan Paweł Deperas, pani Zofia Brzuska, pan Stanisław Sikora, pani Barbara Trzymajcie się. Gratuluję. Proszę bardzo. Pan Stanisław Goworek. Gratuluję. Proszę bardzo.
Ja wolę od tyłu.
Pan Ireneusz Wilk. Gratuluję. Proszę bardzo. Pan Paweł Deperas. Pan Piotr Szymczyk. Proszę bardzo. Pani Zofia Brzuska. Proszę bardzo. Pan Stanisław Sikora. Proszę bardzo. I wszyscy? Krzysztof Rek jest radnym czwartej kadencji. Inni to mają mniejszy dorobek.
Wiele osób nie przybyło, no nie wiemy dlaczego. Radną w pierwszej kadencji była również pani Mirosława Tomczyk. Pracowała wtedy jako nauczycielka w Skroninie. Myślę, że radni pierwszej kadencji pamiętają. Miło, że pani Mirosława, nie mogąc przyjechać ze względu na pełnione obowiązki, przysłała nam miłe pismo. Szanowna pani Krystyna Ziembaczewska, przewodnicząca Rady Gminy Białaczów, szanowny pan <clears throat> Jan Jóźwik, wójt Gminy Białaczów. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczyste obchody 20-lecia samorządu lokalnego. Przepraszam, ale z powodu obowiązków służbowych nie mogę osobiście uczestniczyć w tym jubileuszu. Radzie Gminy oraz panu wójtowi składam gratulacje za aktywność i zaangażowanie w rozwiązywaniu potrzeb lokalnej wspólnoty. Pani Anna Brzozowska, która jest przewodniczącą Kultury, Oświaty i Zdrowia i radną tej kadencji. Bardzo proszę.
Witam bardzo serdecznie. Myślę, że to jest taka miła dla nas wszystkich okazja, że wszyscy radni mogli się dzisiaj ślad. Myślę, że te medale będą właśnie taką pamiątką dla nas wszystkich, nie tylko osobistą, ale i takim właśnie, kiedy spojrzymy, to będzie taki ślad, że coś staraliśmy się dla tej naszej małej ojczyzny zrobić. Dziękuję.
Proszę Państwa, jako społeczny asystent wicewojewody pani Krystyny Ozga zostałam zobligowana pozdrowić Państwa i złożyć najserdeczniejsze życzenia gospodarzom i wszystkim radnym i wszystkim.
Pamiątkowe medale dla naszych sołtysów działających w sołectwach. I też tutaj powiadam, nie wszyscy sołtysi wystąpią, dlatego że niektórzy sołtysi byli radnymi bądź są radnymi. Także ja poproszę tylko tych sołtysów, którzy obecnie piastują tę funkcję. Panią Elżbietę Zielińską, sołtysa Białaczowa, pana Tytusa Kwiela, sołtysa Sobienia, pana Stanisława Chałubińskiego, sołtysa Ossy, panią Annę Świątek, sołtysa tej miejscowości Węglany.
W imieniu sołtysów tu obecnych i nieobecnych chciałam bardzo serdecznie podziękować przewodniczącej Radzie i w ogóle całej Radzie Gminy, panu wójtowi za odznaczenia dla sołtysów i docenienie tej naszej pracy. Pragniemy pracę tą wykonywać w dalszym ciągu bardzo jak rzetelnie w imieniu całej społeczności, ku zadowoleniu społeczności. Dziękuję bardzo. I w imieniu, korzystając jeszcze z okazji, życzę tak samo w imieniu sołtysów, Radzie, wszystkim <clears throat> radnym bardzo rzetelnej i solidnej pracy i zdrowia i owoców pracy.
Panie komendancie, prosimy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przecie panie Andrzeju.
Proszę przyjąć od nas tę pamiątkę. Proszę przyjąć od nas tę pamiątkę. Proszę przyjąć od nas tę pamiątkę. Proszę przyjąć tę skromną pamiątkę. Proszę przyjąć. Skromną pamiątkę. Proszę przyjąć tę skromną pamiątkę.
Trochę tak na koniec specjalnie podlizać mediom, to prosiłbym przedstawicieli naszej lokalnej telewizji Opoczno, no i przedstawicielowi gazety TOP, tygodnikowi opoczyńskiemu też na pamiątkę takiej i z takim, żeby dobrze o nas na przyszłość pamiętali. Zapraszamy pana tylko z dobrej strony. Gratuluję.
Dziękuję. Z dobrej strony. Tak jest. Jest Stowarzyszenie Gospodyń Wiejskich w Wąglanach, jak również Straż. Dlatego miło nam będzie, jeżeli tutaj do nas przyjdzie pani Janina Wijata jako przewodnicząca tego stowarzyszenia i pan Jan Wiktorowicz jako strażak.